Nie zawsze tworzę parodie abridged, ale gdy to robię, ludzie pytają, kiedy Tytani.
Wreszcie! Nudne dodatkowe odcinki się skończyły. Teraz możemy wrócić do tego, co czyni tę serię wyjątkową. Nudne gry w karty.
Yugi, czy mogę na chwilę użyć twojego ciała? Muszę zrobić to pierwsze.
Bez jaj, faraonie. Poprzednim razem, kiedy pozwoliłem ci użyć mojego ciała, założyłeś sobie gaci na głowę i natychmiast się zamieniłeś.
Tym razem mówię na serio.
O, doprawdy?
Czy to nie jest twarz mężczyzny, który naprawdę musi zrobić to drugie?
Mówiłeś, że chodzi o to pierwsze.
Teraz będzie to trzecie.
Co to do cholery jest to trzecie?
Nie mam pojęcia, ale muszę to zrobić.
Podpuszczasz mnie i tyle!
Daj mi swoje ciało!
Patrzcie, chłopaki, Yugi znowu kłóci się ze swoim niewidzialnym chłopakiem.
Też mam przy sobie takiego. Nazywam go Duke.
Co?
Entliczek, pętliczek, myślę o słowie, które zaczyna się na literę C.
Niech no zgadnę, czy to ciało?
Właściwie chodziło o chmurę.
A niech cię, blisko, ale jednak pudło.
Tu nawet nie ma żadnych ciał.
Kwestia czasu.
Czego chcesz, Melvin?
Chcę, żebyś przepowiedziała mi przyszłość.
Obawiam się, że w celach ochronnych oddałam mój milenijny zwrot fabularny Yugiemu.
Bardzo podstępne, siora. No to pozwól, że ja przepowiem ci przyszłość. Zaraz stąd wyjdę i wyślę wszystkich twoich małych przyjaciół do strefy cieni. A potem tutaj wrócę, żeby dopilnować, by to samo przydarzyło się tobie. Wtedy będziesz miała całą wieczność, by grać w zgadywanki. <laughs>
Czemu, Melvin? Czemu nam to robisz?
Ponieważ zamknij się.
Entliczek, pętliczek, myślę o słowie, które zaczyna się od faliczny.
Ta, założę się, że Kaiba musi sobie kompensować coś tutaj.
Co musi sobie kompensować, Joey?
A no wiesz, myślę, że sobie kompensuje swoje niskie poczucie wartości.
To wcale nie brzmi falicznie.
Po prostu wyobraź sobie tę wieżę w swojej głowie, a potem wyobraź ją sobie w spodniach Kaiby. Tylko mniejszą.
Tak się składa, że mam większe poczucie własnej wartości niż cała wasza piątka razem wzięta.
Ja nie mam poczucia wartości.
To wyjaśnia, czemu trzymasz się z tymi frajerami. A teraz, entliczek, pętliczek, myślę o słowie, które zaczyna się od wszyscy zapalać do tej wieży, ale już!
To Melvin! Nie ma wątpliwości, że zaraz powie najokropniejszą i najstraszliwszą rzecz na świecie.
Cóż za piękny poranek.
Odwołaj to, ty czarcie!
Żeby zadecydować, kto będzie walczył z kim w półfinałach, urządziłem jedyną w swoim rodzaju grę w czwórkę.
Grę w czwórkę? Jeszcze nawet nie robiłem tego w trójkę! Skąd do jasnego licha mam wiedzieć, co robić?
Nie przejmuj się, Joey. W czwórkę jest łatwo. Udawaj, że robimy to parami i skup się tylko na mnie. Twoje instynkty podpowiedzą ci resztę.
No dobra, czy z wami zawsze wszystko kojarzy się z seksem?
Tak.
Ty, Kaiba jest wściekły, bo zawsze robił to tylko sam ze sobą.
Ho, ho, prawiczek.
Każdy zawodnik, który straci punkty życia, wznosi się bliżej szczytu wieży, a dwaj pierwsi, którzy tam dotrą, zmierzą się razem w półfinałach.
Nie wiem jakim cudem, Kaiba, ale udało ci się skomplikować i przedramatyzować tę grę jeszcze bardziej niż zwykle.
Cacy!
Słuchaj, wiem, że się ze mnie nabijasz, ale właśnie zabiłem swojego ojca, więc jestem w zbyt dobrym nastroju, by pozwolić, by mnie to ruszyło.
Znam to uczucie.
Hej, Teja, czy czujesz się jakoś inaczej od czasu, kiedy opętał cię ten stary facet?
Nie martw się, Tristan, nic się nie zmieniło z moim pingwinem.
Co?
Znaczy, nic się nie spingwiniło z moją głową.
Co?
Znaczy, nic się nie spingwiniło z moim pingwinem.
A, okej.
Powodzenia wszystkim, bawmy się dobrze i niech wygra najlepszy.
Odwołaj to, ty czarcie!
Czy któryś z was lubi ulicę Sezamkową?
Ja lubię.
Ja lubię!
Ja lubię to bardziej niż on.
A więc zaśpiewam dla was taką piosenkę. Jedna z tych rzeczy tu nie pasuje. Jedna z tych rzeczy inna jest. Czy powiesz mi, która to z tych rzeczy jest? Zanim piosenka skończy.
To Joey, ponieważ tylko on się w karty.
Jug, co do diabła?
Przepraszam, Joey, ale piosenka nakazała mi odpowiedzieć.
Łupież Sowors! Zaatakuj jego punkty życia! Mam nadzieję, że ci się od tego nie zakręci w głowie, Wheeler. Och, co ja mówię? Przecież już dawno tak się stało, skoro sądziłeś, że możesz wygrać ten turniej.
Aktywuję pułapkę Fiutoblokadę!
Co?
Daje mi ona możliwość zablokowania twojego fiuta, Kaiba! To karta Fiutoblokada! To właśnie robi.
Ta, załapałem już.
Jej specjalnym efektem jest blokowanie fiutu.
Przestań wyjaśnić kartę!
Jug, ocaliłeś mnie!
Dokładnie, Joey! Jesteś moim przyjacielem, a wszyscy wiedzą, że przyjaźń polega na aktywowaniu pułapek, żeby chronić ludzi przed niebezpieczeństwem przegrania gry w karty.
Jej!
Przyjaźń wcale na tym nie polega. Gdybym tylko wiedziała, że nasz brat wyrośnie na takiego potwora. Można by pomyśleć, że już zabicie naszego ojca z zimną krwią powinno mnie na to naprowadzić, ale jak widać, byłam w błędzie. Pamiętam, kiedy pierwszy raz zaczął kraść karty egipskich bogów z pomocą swoich łowców kart.
Ludzie, patrzcie na ten skarbiec. W środku musi być coś wyjątkowego. Jak myślicie, co to może być?
Może to złoto?
Może to diamenty?
Głupie Stefany! Co znajduje się za tymi drzwiami, jest o wiele bardziej wartościowe niż złoto czy biżuteria. To, co czeka na nas wewnątrz tego skarbca, to dziecinna karta do gry.
Co?
No
Nie zapisywałem się na to, koniec gry, facet.
Cisza! Nakazuję wam, abyście się uspokoili, podczas gdy ja sprawdzę, czy horyzont jest czysty. Nikogo po prawej i nikogo po lewej. Okej, możemy wejść.
Nie mogę ci na to pozwolić, Marik.
Ishizu! Jesteś egipską kartą Boga? Od kiedy?
Musisz skończyć z tym szaleństwem, Marik. Wracajmy razem do domu i udawajmy, że to się nigdy nie wydarzyło.
Jak cię mogę przyzwać?
Marik, nie jestem kartą do gry. A teraz wracajmy razem do domu.
Czy twoim specjalnym efektem jest bycie skończoną pizdą, bo taką jesteś?
Nie jestem kartą Boga!
Dokładnie to by powiedziała karta Boga! Stefany, łapcie ją!
Przykro mi, że musiało do tego dojść, Marik.
Egipski impas! Drugi najbardziej rasistowski impas na świecie!
Zapłaciłam dużo pieniędzy za żołnierzy, którzy używają widzialnych pistoletów, więc oddaj ciupagę i chodź po dobroci, Marik, albo...
Hej, Stefan!
Tak?
O, chce mi się spać.
Co do?
I to był twój pierwszy błąd, Ishizu. Wszyscy wiedzą, że liczba Stefanów w egipskiej milicji jest po prostu śmiesznie wielka. Zwłaszcza, że to kraj, w którym Stefan nie jest nawet popularnym imieniem.
Marik, czemu to robisz?
Czemu? Pokażę ci czemu! Spędziłem całe życie jako niewolnik w pieprzonej jaskini cudów i wszystko, co z tego mam, to ten niewiarygodnie seksowny tatuaż. Dzięki niemu z 9 na 10 dostałem 9,5 na 10. Ale to mi w ogóle nie wystarcza! Jedynym sposobem, żebym stał się 10 na 10 w skali seksowności, jest staje się najbardziej złym czarnym charakterem, jaki istniał.
Marik, nie jesteś zły, jesteś tylko rozgniewanym chłopcem. Źli ludzie robią takie rzeczy jak głaskanie kotków na obrotowych krzesłach, albo wysadzanie budynków i uciekanie w noc z obłąkanym śmiechem.
A jeśli już o tym? <laughs>
Marik, nie! Wracaj! Odion!
Cześć, Ishizu, sorka, że cię prawie zabiłem. Panicz Marik obiecał mi gumisie.
Rozkazuję ci, abyś jadła żwir za mną, Ishizu! Odion, zabierz mnie do najbliższej Biedronki! Żądam obrotowego krzesła i kiciusia!
Tak, paniczu Marik.
<laughs>
Paniczu Marik, czy możemy jechać z tobą?
Nie, kupcie sobie własny motocykl! Zobaczymy się przy Biedronce, chłopaki!
Na pewno jesteśmy rodzeństwem?
Kaiba, posłuchaj mnie! Musisz zdyskwalifikować Melvina i to w tej chwili!
A to niby czemu?
Ponieważ jest wcieleniem czystego zła! Wprowadził Mai w śpiączkę!
Kiedy ostatnio sprawdzałem, zrobiłeś to samo Bakurze.
Tak, ale to było co innego.
Niby jak?
Należało mu się.
Poćwiartuję was wszystkich na drobne kawałki.
Juk, nie powiesz mu, żeby to odwołał?
Właściwie to nie mam problemu z tą kwestią.
Gearfried, zaatakuj punkty życia Kaiby!
Będę udawał, że to się nigdy nie wydarzyło, razem z większością GX-a, częścią 5D oraz całym Zexalem.
Hej, Kaiba, jaka jest pogoda tam na górze?
Przelotne opady.
Pary do półfinałów zostały ustalone! Najpierw Joey będzie walczył z Melvinem!
Witaj, Małgosiu. Nie mogę się doczekać, kiedy cię zamorduję.
Nie nazywam się Małgosia, gościu, tylko Joey.
Umiem poznać Małgosię, kiedy widzę jedną.
Mówię ci przecież, nie jestem Małgosią.
Będziesz, jak tylko z tobą skończę.
A co to niby ma znaczyć?
Nie utrudniaj, Małgosiu.
A Herr Kaiba będzie walczył z Yugimoto!
Entliczek, pętliczek, myślę o słowie, które zaczyna się na literkę F.
Czy chodzi o faceta z klasą?
Frajera.
Mylisz się, Kaiba. Przecież nawet nie widzisz Joeya pod tym kątem.
Lepiej zapnijcie pasy, chłopaki, bo jedziemy prosto na szczyt.
Okej, który przycisk włącza pasy? Da, da! O Boże! Chyba już wiem, co oznacza zrobić to trzecie!
Clowns to the left of me, jokers to the right. Here I am, stuck in the middle with you. Yes, I'm.
I woke up to go get me a cold pop, and then I thought somebody was barbecuing. I said, oh Lord Jesus, it's a fire. And then the smoke got me. I got bronchitis. Ain't nobody got time for that.
Jedna z tych rzeczy tu nie pasuje. Jedna z tych rzeczy dziwna jest. Czy powiesz mi, która to z tych rzeczy jest? Zanim piosenka skończy.
To Jaden, ponieważ tylko on się we wszystkim!
O, bez jaj!
Przykro mi, Jaden, dokładnie tak to widzę.